Mrożący krew w żyłach Krelian.
Daj nam dwie sekundy na, na rozgrzewkę.
Nie, dobra, to, to od was zależy.
Na obszajkę. Macie dziewięćdziesiąt dziewięć sekund, to jest
Aha,
Tak.
dużo.
okej. Dobra.
Możecie sobie spokojnie poklikać.
Teraz, aha, okej. Dobra, ma, mam już.
Dobra.
Okej. Gramy?
Gramy.
Dobra.
Zacznijcie, let's fight.
O!
O, przyjął.
O, przyjął za ten super cios.
Przyjął, za daleko.
<laughs> Jak ktoś nie umie, metoda skoku z wyskoku jest najlepsza. O, <laughs> a, ale rzeczywiście można skontrować dobrym tym uppercutem.
No. Fajnie, fajnie to było jeszcze w czwórce, jak skoczyłeś wyskok z nogą, a potem mogłeś jeszcze ręką przywalić zaraz potem. Nie, to było ręką, a dopiero potem nogą. <laughs> Odkopanie. <laughs>
Ja to grałem głównie na, na P C, ale w jedynkę i to było na sto klawiszy na tej klawiaturze mi się wydawało zawsze, kurde.
Ja pierdzielę. <laughs> No,
Ostro.
No, wiele bijatyk dwuwymiarowych, powiem szczerze, lepiej mi idą na P C na klawiszach niż na
dobrze.
Tak.
jakimkolwiek padzie.
Ajajajaj, ale poszło ładnie.
O!
A gdzie ślizg?
No właśnie.
A który jest który?
No właśnie.
Właśnie.
Zrób tutaj ślizg.
Tak.
<laughs> Już próbował.
Liu Kang.
Mnie to drażniłeś tym ślizgiem, teraz już nie będziesz
Bada.
Ale...
miał przewagi.
Nie ma górnej ręki, a jednak wyszło.
O!
A, jeszcze Fatala zrobił.
Ale poszło pięknie.
Yeah, pięknie.
Pięknie.
Dobra, to pierwszy punkcik
Trafił.
To teraz, aha.
dla... Ty wygrałeś?
Krelian. Tak, ja.
Dobra, czyli piątka, czwórka.
Tutaj Fatality jest zwykłą
Teraz
Teraz wy, dajcie start, start
podbitką.
Mhm.
i wybierzcie odwrotnie sobie ty.
Okej.
Okej.
Będzie dzięki temu faktycznie trochę mniej losowości, bo...
Nie, nie.
Ale dobre postaci to, to, to troszkę inaczej.
Zawsze wi wiadomo, ale to...
Te są ogrywane.
Tak.
Zresztą tutaj nie ma dużego wyboru.
Ale też mało osób w jedynkę gra teraz chyba.
No, w tym roku grałem w jedynkę więcej niż przez ostatnie dziesięć lat.
Tak? Bo wszyscy grają jedynkę.
Nie, właśnie. To już drugi turniej, to już drugi
Tak sam siebie.
Ale ładnie.
turniej. Z Krelianem wcześniej w Brzegu graliśmy. Tam na arcade'zie był.
A, ale arcade to też, też tam jest, tam jest sześć przycisków, nie?
To był taki arcade, jak stoi tam troszkę dalej.
Mini ale one up.
Ten mini, no właśnie.
Ale pięknie mnie załatwiłeś, ale nie...
O, o, panie drogi!
No, to to jest...
Ale patrz, sam się nie spodziewał.
To jest mistrz świata, nie, ja wiedziałem.
Dzięki.
O, jestem ciekaw właśnie.
Jak weźmiesz Skorpiona, to się nie zamienimy.
Jak na Skorpionie.
<laughs> Lifehack.
O, to taki klasyk można powiedzieć.
A, dobra.
A.
Ła. Ła, pomyliłem się, <laughs> ale jak stegowałem to teraz.
O!
Mam cię.
Ja! To jest, to jest najlepszy kurde ten.
<laughs> Ale uppercuta nie mogę zrobić, bo nie pamiętam jak. Tu mnie masz. Dobra, już wiem. Za późno. Ło, ale mnie teraz wykosiłeś. Że ta pięść nie naszła. <laughs>
Będę leciał. Cześć, dzięki i do zobaczenia chyba na Headenstarze.
Ja! <laughs> Co za akcja.
Może, no może w Warszawie. Zobaczymy.
Jak tam, Borku, potrzebujesz coś do życia?
Jak widzisz, to bardzo, bardzo ciężki turniej. A co ja potrzebuję?
Masz mnie.
Energii.
<laughs> Kurczę.
To może kto wygrał? A jest jednym?
<laughs>
Nie.
Ostro.
Po, po,
Mówię, za wcześnie to było. <laughs>
po jednym macie?
Nie, nie,
Nie, to już koniec.
Już poszedłeś, bo...
nie, nie, no przecież to była pierwsza walka i teraz jest zmiana. Tak, tak, tak.
A, zamiana.
Tak.
Spoko, spoko.
E, dobra. <laughs>
Czyli to Nomad, tak?
Krelian teraz był.
E, nie, Krelian wygrał.
Krelian, okej.
Krelian ma punkt.
Ja mam taki kurde pamięć niestety nie prowadzę.
No, teraz.
To odwrotnie.
Odwrotnie, tak jest.
Ale dalej wślizgu nie pamiętasz. Nie możesz zrobić.
Nie mogę, bo jest złe ustawienie. Tutaj, niestety.
Mi, mi uppercut nie leży.
No.
Się broni przed tym. O, się nam arena trafiła.
Powinniście grać na midzie, gdzie jest jeden pająk.
A czemu ja zapomniałem o teleportacji?
Zabawa.
Brawo ja. Zbyt prosto się dałem na końcu. A się rozgrzał.
O.
Ech, to już niedobrze. Ach. Na bloki mnie załatwisz.
Da.
Kurczę, nie docisnąłem.
O.
Ja pierdzielę, ale jaja.
Ale fort! <laughs> Ty, nie spodziewałem się, że to wygram jeszcze. Serio, już było tyle sytuacji.
No nie.
Przycisk nie trafiłem, coś tam jeszcze. <laughs>
No to teraz tak. O. A.
Obydwu nam nie wyszło. A nie, nie już.
O!
Za, jeszcze byłem w powietrzu.
Oj, oj, oj.
A i koniec.
No i koniec. <laughs> No ale masz zaszczytne trzecie miejsce.
Czekaj, zaszczytny fatal.
O!
Zobaczmy do końca, jak się palę.
Dzięki.
<laughs> Dzięki.
O!
Blok, blok. Na starcie masz blok. Jak nie będziesz blokować, to cię szybko załatwi. O kurczę. Myślałem, że podbiję go. Jest wymiana. A nie.
Oj,
<laughs> Krelian, komu ty dopingujesz?
Brawo, tato.
Dłużej się z nami.
Misiu, kim jesteś?
<laughs> Uwaga.
Yy, Liu Kangiem.
Liu Kangiem?
O, tak. Ja mówiłem, to nie jest amatorska liga, także
Kto wygrał?
Krelian.
Jeden punkt.
źle trafiłem.
Już teraz mam.
Tak.
I zamieńcie się tak, dobra, i zobaczymy. Podchodzą do siebie.
Miał farta, jak przyleciał. Sprite poleciał. Aj, aj. O. Patrz, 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 patrz. Co się dzieje? <laughs> O, ho, ho. No, co jest? Zbyt duża pewność siebie.
To się mówi, atakując zapomniał o obronie.
O kurczę, jaka okazja była.
Nie. Półkole niestety mi na tym nie wyjdzie. Dzięki.
Dzięki. Gratulacje.